Cześć, tu Adam, witam wszystkich fanów angielskiej Premier League. Za nami szesnasta kolejka. Ja już kilka dni temu ogłosiłem, że grudniowa kampania zintensyfikowana jak zwykle, jak co roku, zaczęła nam się. W związku z tym przyspieszamy, nabieramy tempa. No i przeglądamy sobie teraz wszystko to, co działo się w kolejce numer szesnaście. Środkowo-tygodniowa kolejka rozpoczęła nam się we wtorek o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć i jako pierwsze na tapetę bierzemy sobie spotkanie Evertonu z Arsenalem. Można było tutaj wytypować praktycznie jednego faworyta, tym bardziej, że forma Evertonu wyraźnie odstawała od tej, która jeszcze niedawno pozwalała twierdzić, że z drużynami takimi jak Arsenal będzie można spokojnie remis ugrać. Tak więc faworyt tylko jeden, no i potwierdził to po dwudziestu minutach, kiedy to Alexis Sanchez ustrzelił Ashleya Williamsa i tym samym zapakował piłkę do bramki Martena Stekelenburga. Mieliśmy jeden do zera, ale Everton obudził się, a wszystko głównie za sprawą Jamesa McCarthy'ego, który porwał swoją drużynę agresywnością, intensywnością poczynań w środku pola, no i przede wszystkim zaciętością, co napędziło pozostałych kolegów. W czterdziestej czwartej minucie, a więc jeszcze na minutę przed przerwą, Seamus Coleman po podaniu Leightona Bainesa dochodzi do uderzenia głową i przywraca nam remis w tym spotkaniu. No a po chwiejnej drugiej połowie, w której zarówno jedni, jak i drudzy mieli szansę, to Everton stawia kropkę na D, a wszystko za sprawą Ashleya Williamsa, który przy okazji zrehabilitował się za tą bramkę numer jeden, której miał swój niepodważalny udział. Dzięki temu zapewnia Evertonowi trzy punkty. Arsenal pomimo tego, że w ostatnich dwóch, trzech minutach meczu w polu karnym Evertonu miał również Petra Czecha, nie zdołał piłki zmieścić między słupkami, chociaż bardzo dobrą sytuację z linii bramkowej wybił Leighton Baines, tak więc szansa na remis była całkiem spora. Tak czy inaczej, Arsenal potyka się w niespodziewany sposób. Po raz kolejny nad Wengerem triumfuje Ronald Koeman, a lider odjeżdża coraz dalej reszcie stawki. W tym samym czasie na Vitality Stadium w Bournemouth, jak zwykle standardowo najniższa frekwencja, drużyna Ediego Howe'a podejmowała ekipę Claudio Ranieriego. Wisienki wygrywają jeden do zera po uderzeniu Marka Piu. Przy okazji również należy tutaj zaznaczyć, że to pierwsza bramka Piu w tym sezonie, który z mniejszą regularnością wizytuje w podstawowej jedenastce, głównie ze względu na no, niepodważalną pozycję Jacka Wilshere'a, który po coś do zespołu Ediego Howe'a przybył. Leicester po weekendowym starciu z Manchesterem City miało naprawdę wysokie apetyty, ale skończyło się jedynie na trzech kartkach, które można wyróżnić w zespole Claudia Ranieriego. I to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o spotkania wtorkowe. Środa, ta intensywna środa, w której mieliśmy aż osiem spotkań, zaczęła się jednocześnie na kilku obiektach. My jako pierwszy na tapetę bierzemy sobie pojedynek Middlesbrough z Liverpoolem. Gładkie przejście drużyny Jurgena Kloppa przez zespół Aitora Karanki. Dwie bramki Adama Lallany, fenomenalna dyspozycja reprezentanta Anglii, byłego piłkarza Southampton.
Po pierwszym uderzeniu pomocnika Liverpoolu do głosu doszedł Divock Origi, to miało miejsce już w drugiej połowie, ale jak najbardziej podkreślić należy udział właśnie Adama Lallany, który asystował przy trafieniu Belga. No a sam bohater tego spotkania wieńczy dzieło w sześćdziesiątej ósmej minucie i tak nam się domyka lista strzelców w tym spotkaniu. Jurgen Klopp jak najbardziej zadowolony. Middlesbrough coraz niżej w tabeli, jest już tylko trzy punkty nad strefą spadkową na siedemnastym miejscu. Tak więc zjechała nam ekipa Aitora Karanki po dość dobrym okresie pobytu w środku tabeli. Liverpool zaś zrównał się punktami z Arsenalem, no i znajduje się w tej chwili na drugim miejscu. Mecz Sunderlandu z Chelsea stał pod znakiem dobrej dyspozycji Cesca Fabregasa, który w minucie czterdziestej po podaniu Williana zapewnia jednobramkowe prowadzenie Chelsea, które utrzymało nam się już do końca meczu. Co prawda dobrze dysponowany kilka razy był Jordan Pickford, ale jego koledzy z ofensywy zrobili za mało, by zagrozić bramce Thibaut Courtois. Żelazna defensywa, żelazna kurtyna, którą spuścił na tą formację Antonio Conte, spisuje się ostatnio znakomicie. Chelsea umacnia się na pozycji lidera po potknięciu Arsenalu i spokojnie może patrzeć w przyszłość. West Ham bardzo brzydko, ale jakże skutecznie wygrywa na swoim obiekcie z drużyną Burnley po zeszłotygodniowej wygranej drużyny Seana Dyche'a. Bardzo ładne, zresztą ciekawe widowisko z A F C Bournemouth. Bardzo dobra frekwencja, ale jak na stadion olimpijski jest to całkiem regularne i normalne zjawisko. Bramka jedyna, jaka padła nam w tym meczu, to uderzenie Marka Nobla dobijane po poprzednim rzucie karnym. Slaven Bilic może wreszcie odetchnąć. Wygrana od dawna niewidziana na stadionie olimpijskim w Londynie. Kibice odetchnęli, Slaven Bilic odetchnął. Udało się też West Hamowi odepchnąć od strefy spadkowej już cztery punkty dystansu między piętnastym miejscem zajmowanym obecnie przez West Ham, a miejscem osiemnastym, czyli tym pierwszym w strefie spadkowej. Crystal Palace miało dobrą okazję do tego, żeby zremisować z Manchesterem United, ale tylko przez pierwszych kilka minut zdawało się, że taki właśnie scenariusz może napisać ten mecz. Intensywniej tworzyła sobie sytuację drużyna Manchester United, ale pierwsza bramka dla zespołu Czerwonych Diabłów pada dopiero w minucie czterdziestej piątej, w zasadzie w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Paul Pogba, no i tutaj bardzo dużo kontrowersji, mianowicie Francuz wychylony na pozycji spalonej. No i do tego wydarzenia odwoływał się w pomeczowym wywiadzie Alan Pardew, do tego wydarzenia miał również pretensje. Crystal Palace jednak podniosło się i w sześćdziesiątej szóstej minucie za sprawą Jamesa McArthura doprowadziło do wyrównania. Tam Damien Delaney zaangażowany całą tą akcję. No ale niestety dla Orłów w osiemdziesiątej ósmej minucie przypomniał o sobie Zlatan Ibrahimowicz i uderzeniem pod poprzeczkę zapewnia Czerwonym Diabłom trzy punkty w tym spotkaniu. Dla Jose Mourinho cenne trzy punkty. Po dwóch spotkaniach z rywalami z Londynu udało się uzyskać sześć punktów i zbliżyć się do top cztery. Warto nadmienić również, że sytuacja dla United dość niekorzystna miała miejsce również w drugiej połowie, kiedy to Juan Mata zapakował piłkę do siatki. Sędziowie dopatrzyli się tam spalonego i po raz kolejny były tutaj kontrowersje. Na zakończenie podsumowania tego akurat meczu jeszcze Kolejna kolejka, kiedy Marcos Rojo wyładowuje się sankami na przeciwniku. W tym tygodniu ofiarą Wilfried Zaha. Tak czy inaczej United wygrywa na Selhurst Park z drużyną Crystal Palace. Wielu kibiców angielskiej Premier League po dobrym występie Swansea poprzedniego weekendu, przypomnę, wygrana trzy do zera z Sunderlandem, spodziewało się, że na wyjeździe w West Bromwich uda się ugrać cenny remis. Jednakże drużyna Tony'ego Pulisa w drugiej połowie pokazała nam, że tak jak powiedziałem w poprzednim review i tak jak podkreślam na Facebooku dość regularnie, jest w tym sezonie naprawdę solidna, a wszystko za sprawą niesamowitego Salomona Rondona. Wenezuelczyk pracuje nam na transfer w styczniu i robi to naprawdę imponująco. Trzy bramki, trzy uderzenia głową, no i co tu dużo mówić, postać kolejki zdecydowanie. piętnastominutowy hat-trick, tak więc można naprawdę złożyć ręce do oklasków. Odpowiedź Swansea przyszła w minucie siedemdziesiątej ósmej, kiedy wszystko już było jasne. Wayne Routledge pakuje piłkę z bliskiej odległości i daje honorowe trafienie przybyszom z Walii. Nie miało to jednak większego znaczenia, West Bromwich utrzymuje się w całkiem znośnym dystansie do europejskich pucharów. Manchester City, podobnie jak West Ham, brzydko wygrywa z Watfordem, no ale na zdecydowanie większym spokoju dojechała do dziewięćdziesiątej minuty ekipa Pepa Guardioli. Pierwsza bramka od ponad dwóch lat na Etihad Stadium Pablo Zabalety, to jest zjawisko niesamowite, no ale ciekawostka jest też taka, że jako jedyny piłkarz w składzie drużyny Guardioli uzyskał on również żółtą kartkę, jak na kapitana przystało, walczył, otrzymał żółtko i strzelił pierwszą otwierającą to spotkanie bramkę. W minucie osiemdziesiątej szóstej wisienkę na torcie dokłada David Silva po ataku i po podaniu Raheema Sterlinga. Hiszpan z bliskiej odległości pakuje piłkę pod poprzeczkę bramki strzelonej przez Aurelio Gomesa, no i zapewnia The Citizens trzy punkty, bardzo cenne trzy punkty. Po serii dwóch przegranych spotkań w lidze Pep Guardiola już wspominał, że może być zwolniony przez włodarzy The Citizens. Myślę, że do tego w najbliższym czasie nie dojdzie, aczkolwiek w ten weekend w niedzielę bardzo ważne spotkanie na Etihad Stadium z Arsenalem, które może zredefiniować nam wygląd top cztery. Obydwie drużyny przecież bardzo blisko w ligowej tabeli. Tottenham na White Hart Lane gładziutko ograł ekipę Mike'a Phelana. No żadnych argumentów tak naprawdę nie miała drużyna byłego zawodnika Manchester United. Szybko się z nimi rozprawili. Christian Eriksen w minucie czternastej zapewnia prowadzenie, no i Duńczyk po raz kolejny podkreśla swoją dobrą dyspozycję, dobrą formę, dokłada kolejną bramkę w sześćdziesiątej trzeciej minucie, tym razem po podaniu Kyle'a Walkera, no i praktycznie strzela też trzecią, bo po wykonywanym przez niego rzucie wolnym do dobitki dochodzi Wiktor Wanyama i trzecią bramkę daje Kogutom, zapewniając tym samym trzy punkty ekipie Mauricio Pochettino. Ostatnie spotkanie, które omawiam w kontekście tej szesnastej kolejki, to mecz bezbramkowy na Britannia Stadium pomiędzy Stoke a zespołem Southampton. Poza przywitaniem Claude'a Puela i Marka Hughesa, który obchodził swoje czterysetne spotkanie w roli menadżera Premier League, no i dodatkowo jeszcze czerwoną kartką Marka Arnautowicza po brzydkim wejściu w kolano Sofiana Boufala, nie działo się nic ciekawego. Tak więc można podsumować to spotkanie, patrząc tylko i wyłącznie na te dwie powtórki, o których powiedziałem. Tym samym dobrnęliśmy do końca. Przed wami jak zwykle tabela i jedenastka kolejki. No myślę, że bez niespodzianek zdecydowanie największą Gwiazdą tej serii gier Salomon Rondon i pod to podkreślam po raz kolejny, pracuje, pracuje na swój transfer, może niekoniecznie w styczniu, ale w letnim okienku transferowym już jak najbardziej. Na szczycie tabeli Chelsea z sześciopunktową przewagą nad drugim i trzecim Liverpoolem i Arsenalem. Strefa spadkowa wygląda tak samo jak przed tą kolejką, Swansea, Hull i Sunderland Davida Moyesa w niej się znajdują. Na koniec jeszcze bramka kolejki, to ciekawe uderzenie Salomona Rondona, takie firmowe z głowy, ale jakże potężne i jakże interesujące jednocześnie. Ja za oglądanie tego odcinka serdecznie wszystkim dziękuję. Zapraszam do oglądania weekendowych starć w angielskiej Premier League i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!